Co to jest duchowe przebudzenie? Duchowe przebudzenie to przypomnienie sobie, kim my naprawdę jesteśmy. Jesteśmy twórcami naszego życia. Ta twórcza energia zawarta jest w naszych myślach, w naszych uczuciach, w naszych słowach, jak i wszystkich czynach. To, co my aktualnie przeżywamy, to jest to, co my sami utworzyliśmy. I w tej sekundzie, teraz, kiedy słuchacie mojego nagrania, wasze myśli i wasze uczucia tworzą waszą przyszłość, wasze następne dni. Dlatego tak ważne jest, byśmy sobie uświadomili, że my tworzymy naszą rzeczywistość. To my to wszystko, co dzisiaj przechodzimy, sami stworzyliśmy. Nikt nas nie kara. Nikt nie chce, żebyśmy się smucili, czy też żebyśmy prowadzili nieszczęśliwe życie. Wręcz przeciwnie. Życie prowadzi nas w tym kierunku, byśmy nareszcie się obudzili, byśmy zrozumieli, kim my jesteśmy. I teraz, w tym czasie, wszystko, co nam nie służy, pojawia się w naszym życiu, byśmy nareszcie przejęli odpowiedzialność za nie, byśmy zrozumieli, że to my tworzymy nasze życie, nasze realia, również to, co się teraz w świecie pojawia. To jest to, co my wspólnie utworzyliśmy. I to się pokazuje, byśmy teraz wszyscy przejęli naszą siłę, zrozumieli, jak wielka siła, jaka moc tkwi w nas. I ta siła płynie w każdej komórce naszego ciała. To jest ta siła miłości, z której pochodzimy. Ponieważ w tej sile miłości wszystko, co nie jest miłością, w miłość i w energię, która tej miłości odpowiada, będzie przekształcone. Co to znaczy? Że jeżeli żyjemy w naszej sile, w naszej prawdziwej sile twórczej, to tu nie ma bólu, smutku, łez, różnych braków. Tutaj jest tylko miłość, szczęście, radość, harmonia i wszystko, co naszej energii odpowiada. Bogactwo na wszystkich płaszczyznach. Dlatego obudźmy się, zrozummy, jak niesamowicie silnymi istotami jesteśmy, jaka siła płynie w nas, w naszych sercach, w naszym ciele, w naszych myślach i uczuciach. I przyjmijmy tą odpowiedzialność, weźmy w ręce nasze życie i utwórzmy świat wspólnie, naszymi siłami. Taki świat, jakiego naprawdę pragniemy. Świat przepełniony pięknem, pokojem, Radością, spełnieniem i bogactwem dla wszystkich, dla każdego. To wszystko jest w nas, bo jesteśmy tą najsilniejszą siłą świata, miłością. Odkryj ją w sobie i razem z nami utwórz to, o czym tak bardzo marzymy. Nasz prawdziwy świat. Świat pełen miłości. Do usłyszenia. Wasza Helena.